No siema, z tej strony Pitek, a dziś witam was w takim krótszym, naprawdę króciutkim dosłownie odcinku, ponieważ na dłuższy po prostu i zwyczajnie nie mam czasu. Odcinku, w którym wylosujemy, słuchajcie sobie, coś w Pirate's Booty. Rzadko to robię, ponieważ zazwyczaj to Pirate's Booty wypada w takim okresie, że niestety nie mogę nagrać z tego materiału. A teraz akurat mam chwilę, więc mówię, dobra, nagramy sobie, jak robię dziesięciokrotne, powiedzmy, losowanie. Oczywiście opłaca się ono bardziej niż pojedyncze, ponieważ zaoszczędzamy 300 gemów tak naprawdę. Mamy jakby 8 za 10, czyli jakby 4 za 5, czyli 80%. A dobra, mniejsza z tym. A dlaczego tak robię? Słuchajcie, to nie jest tajemnica, że nie opłaca już się losować od tak za gemy. Bardziej się opłaca te gemy kitrać, czekać na jakieś fajne eventy, czy to jest właśnie Pirate's Booty, czy jest to Hero Collector, czy jest to na przykład Discount, coś tam, coś tam, Discount Store to się bodajże nazywa, nie jestem pewien, zapomniałem. W każdym razie nie opłaca się losować od tak, oczywiście na głównym koncie czasami będę losował, bo jakby dlaczego nie? Kiedyś się tak losowało, teraz już się tak nie robi, bo to po prostu nie ma sensu. I tak tylu jest herosów, że herosa, którego chcemy dropnąć, to i tak nie dropniemy, więc jakby dlaczego mamy się, wiecie, nakręcać? Okej. Pirate's Booty to jest o tyle fajny event, że mamy tutaj naprawdę kilka fajnych rzeczy do dropnięcia niewielkim kosztem. Na pewno trójka herosów. Ashura bardzo dobry heros. Trójka, czy ja powiedziałem trójka herosów? Dwójkę herosów, ale trzy fajne przedmioty. O to mi chodzi. Espirita, fajny heros, ale na tym koncie już mamy, jak zresztą widzicie, 1 na 50 tysięcy. Tego jeszcze niestety nie mamy. Oczywiście są skrzynki, z których bardzo ciekawe rzeczy także mogą dropnąć, także te skrzynki byśmy chcieli dostać. A poza tym oczywiście coś z tego, chyba te worki czwórki nie są najgorsze. Nie, jednak są najgorsze, trójki są nie najgorsze. No jest ta runka, ale jakby te worki nas nie interesują. A poza tym skrzynki jakieś, wiecie, inne pierdoły czy insygnie. Insygnie to jest cudo. Insygnie poziom 8, jak najbardziej byśmy chcieli coś takiego dostać. Dobra, także przejdźmy od razu do losowania. Free rolla już zrobiłem, oczywiście nic wielkiego nam nie dropło, bodajże dwie karty z talentami, także nic niesamowitego. I zobaczmy, co będzie z dziesiątki. O kurcze, dropły nam trzy karty. Dropły nam... Wow. Dropły nam trzy karty, z których możemy dostać herosów, całkiem niesłabych, z tego co wiem nawet Dawkeeper potrafi z nich dropnąć, co jest naprawdę ciekawe. Poza tym mamy chyba jeszcze ile? No, możemy dwa jeszcze przedmioty jakieś wylosować. Mam nadzieję, że będzie to Ashura. Niestety szczęścia do herosów z tego eventu nie mam kompletnie. <laughs> Ja pierdzielę, kolejna karta. Co jest grane? Ashura, go. Espirita. Ach, prawie, znaczy prawie, no dropnęliśmy 4 razy tą kartę, ale ani to, ani to, ani tym bardziej to. No, niby dobrze, ale nie. Chociaż to, czy było dobrze, czy nie, to sprawdzimy sobie za chwilę, otwierając te karty. Jest to aktualnie chyba najlepsza karta. Jest, nie wiem, Prime Hero Card 4, bo nie kojarzę. Chyba nie ma jeszcze, prawda?
Co z tego możemy dropnąć? Na pewno, słuchajcie, Dovekeeper. Dovekeeper byłaby genialna i Storm Eater także byłby genialny. Poza tym Serena nie najgorzej, do Devo by się przydała jakaś tam powtórka, bo pytacie się, dlaczego nie robię Devo Sereny, no po prostu nie mam powtórek, a cały czas myślę, że jesteśmy w stanie jakoś dostać, aczkolwiek za jakiś czas na pewno jeszcze to Devo zrobię, nie bójcie się. Dobra, otwórzmy sobie pojedynczo, żeby odcinek był dłuższy, wiecie. Jest pierwsza Atena. <clears throat> Antena. Niestety nie jest to dobry drop, tym bardziej, że niedawno robiliśmy dev. Ja pierdzielę, ej. A IGG to się normalnie... Ty, proszę, jeszcze jedna. Jeszcze jedna antena i po prostu będzie super, nie? Dawaj, dawaj. Okej, okej. No widzicie, kiedy chcemy dostać gówno, to dostaniemy Storm Eatera. Storm Eatera jeszcze nie miałem, jeżeli się nie mylę, więc jest to naprawdę fajny drop. Tym bardziej, że jest to naprawdę potężny heroes. Ale tym Heroesem to się pobawimy już kiedyś w przyszłości. Teraz aktualnie, tak jak mówię, nie mam czasu, więc jedynie co zrobimy, to sobie otworzymy tego bad boya. Zobaczmy, z jakim talentem przyszedł. Mam nadzieję, że jest jakiś fajnym, chociaż pewnie kolejny, kolejny shit, bo cóż by innego. No jest to Sacred Light na poziomie pierwszym, więc bez rewelacji. Mamy do wyboru jeszcze Sunder. Ej, jak działa na nim Sunder? Jak działa na nim Sunder? Bo on bije obrażenia procentowo. Teraz będzie bił dwa razy więcej obrażeń procentowo? Nie mam pojęcia, ale chcę to sprawdzić. Chcę to sprawdzić i zajmiemy się tym już w kolejnym odcinku, który pewnie już niedługo. Zobaczymy. Nagram może w poniedziałek, to jakby pojawi się pewnie we wtorek. Może jeszcze w poniedziałek? A może w niedzielę? Nie mam pojęcia. Do następnego razu. No siema.